Rada jest jedna, nie wolno lekceważyć tego doświadczenia i tej wiedzy, którą wynosimy z sił zbrojnych. Trzeba po pierwsze, co najważniejsze, bo bez tego nie ma żadnego sukcesu i żadnego takiego postępu w naszym życiu w cywilu, jeżeli nie uwierzymy w siebie.
Dzień dobry, druga kariera gości ponownie w Centrum Weterana Działań Poza Granicami Państwa. Dzisiaj naszym gościem jest generał brygady doktor w rezerwie już Jarosław Kraszewski, były dowódca dwudziestej trzeciej Brygady Artylerii, były szef zarządu Wojsk Rakietowych i Artylerii w dowództwie Wojsk Lądowych, w dowództwie generalnym, gdzie spotkaliśmy się, a później szef departamentu, dyrektor Departamentu Zwierzchnictwa Prezydenta nad Siłami Zbrojnymi w Biurze Bezpieczeństwa Narodowego. Od półtora roku, no prawie od półtora roku, cywil. Co pan robi, panie generale?
Po pierwsze, dzień dobry, witam starych kolegów, z którymi żeśmy mogli przeciąć swoje drogi służbowe w różnych instytucjach, między innymi wspomnianych przez pana dowództwie generalnym. Ja bym dodał do tej jeszcze ważny element w moim życiu zawodowym, dowódca Brygady Wielonarodowej w Lublinie, bo to był taki zacny epizod, który po pierwsze ze względu na położenie Lublin, jedno z najbardziej multikulturowych miast w Polsce. Drugie, że było to, była to i nadal jest inicjatywa trzech państw, więc było to nie lada wyzwanie dla mnie. Co robię w tej chwili? W tej chwili jestem prezesem zarządu spółki Hołki. Jest to spółka celowa w grupie kapitałowej Jastrzębska Spółka Węglowa.
Czy powinienem zwracać się do pana, panie prezesie?
Nie, nie, to już, już od pana zależy.
Um.
Chociaż kiedyś ktoś mądry powiedział, że prezesem się bywa, generałem się jest.
Panie generale, wobec tego zostańmy przy, przy tej formule. Długo szukał pan pracy?
Nie będę tu odkrywczy, zresztą nie chciałbym brzmieć, zabrzmieć jako ten, który się chwali. Nie szukam w ogóle pracy.
No jak to?
Zupełny zbieg okoliczności. Kiedyś ważna osoba z grupy kapitałowej napisała list do prezydenta dotyczący innowacyjności, podejścia do koncepcji U-Space, Smart City, do podejścia nowego do badań i rozwoju, inwestowania na badania i rozwój, tworzenia demonstratorów w następstwie monetyzacji tych projektów i zasilania kapitałowego portfeli tych, którzy zdecydują się na takie rozwiązania. No, drogą służbową ten list trafił do mnie jako dyrektora Departamentu Zwierzchnictwa nad Siłami Zbrojnymi i ja na ten list odpisałem w imieniu prezydenta.
ciesząc się, że ktoś jest w ogóle zainteresowany innowacyjnością, nowym podejściem do prac badawczo-rozwojowych. No i jak się okazało, byłem jedyną osobą, która w ogóle odpisała na ten list. No i po publikacji materiału, że odchodzę do cywila, dostałem telefon zapraszający na rozmowę i tak trafiłem do węgla. Jestem szczęśliwy, bo Święta Barbara jest też patronką artylerzystów, ale przede wszystkim górników, bo jest ich zdecydowanie więcej.
Jest pan do pewnego stopnia świeżo upieczonym górnikiem.
Nie, no broń Boże, ja nie chcę aspirować do tego tytułu. Wszakże byłem w kopalni Zofiówka, spędziłem tam trochę czasu. Miałem możliwość delikatnego posmakowania tego trudu, znoju i ciężkiej pracy górników, za co jestem im bardzo wdzięczny.
Firma, w której pan prezesuje, to taki startup technologiczny.
Tak, jest to firma powstająca, powstała ze startupu, zresztą startupy w pałacu z inicjatywy pana prezydenta Andrzeja Dudy. Udało nam się w bardzo krótkim czasie stworzyć system do zarządzania dekonfliktacji przestrzeni powietrznej pomiędzy statkami załogowymi i bezzałogowymi. Sukces jest tym większy, że system jest pierwszym, jak na razie jedynym systemem operacyjnie wdrożonym przez Polską Agencję Żeglugi Powietrznej w skali Europy i w skali świata.
Jak się pan odnajduje na tym stanowisku prezesa? To oczywiście zajmował pan te stanowiska wojskowe, czy także w Biurze Bezpieczeństwa Narodowego, takie strategiczne, dowódcze, lidera, to nie jest panu obce, ale no, prezes w biznesie, generał, jak to jest?
No, świat biznesu jest zupełnie czymś innym. Ja będąc, jak pan wspomniał, szefem Wojsk Rakietowych i Artylerii, miałem do czynienia z prawem zamówień publicznych, z kontaktami z przemysłem i tak dalej, i tak dalej. Natomiast w ujęciu sił zbrojnych jest to zupełnie inny wymiar tych relacji. Natomiast jedno jest ważne, no nie możemy się bać. Życia w cywilu nie wolno się bać, bo ktoś jak się boi życia w cywilu i, i twierdzi, że nie znajdzie tam swojego miejsca, no to jest bardzo poważny błąd i z naszymi kolegami, którzy w ten sposób myślą, trzeba długo rozmawiać i pracować nad nimi, że jednak no, przykłady, które do dzisiaj istnieją, sprawnie działają w życiu cywilnym, są typowymi, żeby nakłonić do zmiany myślenia. Natomiast powiem jedno, no, to doświadczenie, które my wynosimy z sił zbrojnych, czyli każdy z nas miał do czynienia z procesem dowodzenia, miał do czynienia z procesem planowania operacyjnego, Miał do czynienia z organizacją działań bojowych, miał do czynienia, no nie wszyscy, ale zdecydowana większość z udziałem w misjach poza granicami państwa, gdzie mieliśmy możliwość spojrzenia na to, jak nasi koalicjanci i sojusznicy organizują proces dowodzenia, planowania i, i, i prowadzenia działań. Szanowni panowie, to wszystko jest związane z tym, co się dzieje w cywilu i w biznesie. Procesy zarządzania są tak samo złożone, ułożone w cykle jak proces dowodzenia i proces planowania operacyjnego. Więc jeżeli ktoś tą wiedzę wynosi z sił zbrojnych, nie ma żadnego problemu, żeby funkcjonować na rynku biznesowym. Trzeba zmienić tylko trochę słownictwo, nie nazywać rzeczy stricte z języka wojskowego, z tego bardzo specyficznego słownika, który jest zrozumiały tylko dla nas, przełożyć go na język cywilny i każdy z nas może znaleźć swoje miejsce.
Jakie doświadczenia ponadto z wojska się panu przydają?
No i wiele. Po pierwsze relacje z żołnierzami z innych państw, więc ta otwartość na kontakty interpersonalne z innymi ludźmi, kolejne stanowiska uchylały kolejnych rąbków tej specyficznej wiedzy wojskowej. Praca w Biurze Bezpieczeństwa Narodowego w administracji prezydenckiej no, pozwoliła na takie szerokie spojrzenie, wyciągnięcie wielu ciekawych doświadczeń i wniosków. To wszystko w tej chwili powoli, jak to się mówi, step by step, mam możliwość implementowania jako cywil w spółce w dużej grupie kapitałowej o znaczeniu strategicznym dla naszego państwa.
Jak pan ocenia tą naszą inicjatywę, drugą karierę?
Jest bardzo fajna. Ja żałuję, że dość późno się dowiedziałem o tym, że panowie otworzyli taki projekt, bo można by było dołączyć się od razu. Dlaczego jest fajna? Dlatego, że tak jak wcześniej powiedziałem, moment, no każdy z nas ten moment przeżył, no trzeba powiedzieć albo w lewo, albo w prawo.
Tak.
I, i podjęcie decyzji o odejściu do cywila jest jednym z najcięższych momentów. To była jedna z najtrudniejszych decyzji, jaką w życiu podjąłem. No, żona jest świadkiem. Długo walczyłem z tą decyzją, jednak no, przyszedł moment, no okej, dobra, robię tak, jak żeśmy mówili i odchodzę i idę, idę do cywila. To pokazuje takie rozmowy, publikacje pokazują tą inną stronę naszego życia, bo my przez wiele, wiele lat obracamy się w takim hermetycznym środowisku, znamy swoich współtowarzyszy broni, wiemy, na kim możemy polegać. I teraz odejście do cywila to taki posmak tego można poczuć, jak człowiek po wielu latach służby w jednym garnizonie, w jednej jednostce, nagle dostaje rozkaz, ok, od jutra służysz, służyłeś w siedemnastej Brygadzie, służysz w piętnastej Brygadzie w Giżycku. No to jest, to trzeba przewalić swoje życie. Tak. Ja kilka razy w życiu zmieniałem garnizony i za każdym razem było to przewałkowanie, za każdym razem to były inne, inne wyzwania, bo na początku to były małe garnizony, później Warszawa, wielkie miasto i za każdym razem rodzinnie spotykaliśmy się z ogromnym wyzwaniem. No a odejście do cywila to jest już wtedy całkowita reorganizacja życia.
Reorganizacja życia. Te zmiany takie, które w trakcie służby pan przechodził w związku ze zmianą garnizonu, one ośmielają do kolejnych zmian, bo się człowiek mniej boi. Oczywiście wyzwanie bywa z reguły większe, jak się jeszcze przenosi na drugą stronę kraju albo do większego miasta, bo trzeba znaleźć pracę, mieszkanie, szkoły i różne inne z tym związane sprawy.
Znaczy ja miałem zadanie zdecydowanie łatwiejsze, bo syn ma już prawie trzydzieści lat, więc szkoły nie musiałem mu szukać. Jest już niezależnym od nas. Żona pracowała, więc tutaj tego problemu nie było. Jedyny problem, jaki, jaki mieliśmy, no to właśnie znalezienie swojego miejsca już rodzinnie, czyli docelowego mieszkanie i, i domu, bo postanowiliśmy parę lat wstecz wybudować sobie dom w rodzinnym mieście Kutnie. I, i to zrobiliśmy, no i teraz po prostu sobie funkcjonujemy.
Korzystał pan z rekonwersji, przechodząc ze służby do cywila?
Nie. Szczerze powiedziawszy, głupio to zabrzmi, bo jako prezes zarządu powinienem mieć czas zorganizowany, no ale niestety w tym kontekście absolutnie nie zorganizowałem sobie czasu. Raz, dwa, szczerze powiedziawszy, przyznaję się bez bicia, nie mam zielonego pojęcia, na co iść.
Jednym z problemów, który zlokalizowaliśmy, ustaliliśmy, zresztą byliśmy go świadomi, jest to, że inne służby podległe Ministerstwu Spraw Wewnętrznych nie mają takiego korzystnego systemu rekonwersji jak, jak wojskowi. Nie sądzi pan, że warto byłoby to zmienić, dać policjantom, strażakom też taką możliwość nowego startu w życiu?
Oczywiście, że tak, absolutnie się pod tą ideą podpisuję. Bardzo dobry pomysł. Mam kilku znajomych policjantów, strażaków, którzy niestety no, nie mają tej możliwości, co my, bo przecież W tych służbach, oprócz tego, że są ludzie wyszkoleni, wykształceni do bardzo niszowych funkcji, które tam wykonują i później po odejściu mogą mieć ułatwiony start w znalezieniu pracy, no to reszta, tak jak my, niestety powinna, w tej chwili niestety odchodzi, nie mając żadnej możliwości podniesienia albo przystosowania się do, do życia w cywilu. Dlatego dziwi mnie, że tylko siły zbrojne mają możliwość rekonwersji. No, w przypadku policjantów, strażaków, Straży Granicznej też taka możliwość powinna być, istnieć i udostępniona.
Powinna istnieć, bo to nawet... Jakie pan ma rady dla tych, którzy pozostają w służbie i za rok, dwa, trzy, pięć będą z naszej sytuacji, to znaczy będą już pracowali w cywilu, odejdą z wojska?
Rada jest jedna, nie wolno lekceważyć tego doświadczenia i tej wiedzy, którą wynosimy z sił zbrojnych. Trzeba uwierzyć w tą wiedzę. Trzeba po pierwsze, co najważniejsze, bo bez tego nie ma żadnego sukcesu i żadnego e, takiego postępu w naszym e, życiu w cywilu, jeżeli nie uwierzymy w siebie. Trzeba wierzyć w siebie, trzeba znać swoją wartość, wiedzieć, że stać mnie na to, na to, bo chociażby no, byłem na misji, byłem w różnych sytuacjach stresogennych, nie na jednym poligonie, wytrwałem to, wytrwałem warunki zimowe, byłem w wysokich, skrajnie wysokich temperaturach, byłem wysoko w górach, to i w cywilu dam sobie radę. No jeżeli ktoś nie wierzy w siebie, no szanowni panowie, no nie wiem, jakbyśmy go przekonywali, no nie da się go przekonać. No, nie wiem, jakie warunki komfortowe byśmy mu stworzyli. Nie skorzysta z tych warunków komfortowych. Ja pamiętam, kiedyś czytałem artykuł, w Arabii Saudyjskiej zrobiono eksperyment, wybudowano ekskluzywne osiedle dla Beduinów. I wprowadzono tam kilkanaście rodzin Beduinów. Po trzech dniach co robili Beduini?
Zdemolowali osiedle.
Nie. Siedzieli na dziedzińcu, palili ognisko. Więc jeżeli chcemy zostać przy paleniu ogniska, no to, to tak, to zostańmy.
To zostańmy.
Natomiast jeżeli chcemy skorzystać z szansy w cywilu, uwierzmy w siebie.
Jako prezes firmy, spółki, zatrudniłby pan byłego żołnierza?
Tak, oczywiście, że tak. Nie chcę tu wypowiadać się, że lepszy były żołnierz niż wykształcony cywil. Natomiast chodzi zupełnie o coś innego, bo w takiej spółce, którą ja kieruję, musi być kadra, która buduje rynek i musi być kadra, która ludzie, którzy tworzą produkty do tego, żeby ci pierwsi mieli co robić. Więc ja w grupie pierwszej widzę właśnie takich fighterów, ludzi doświadczonych, nie bojących się, radzących sobie w trudnych sytuacjach, bo wiem, że oni z tego wyjdą. Natomiast w grupie tych, którzy wytwarzają, nie chcę powiedzieć grupie produkcyjnej, to widzę wykształconych informatyków. I de facto tak u mnie jest. Tak jest to ułożone.
Pan już to odziedziczył, czy pan już to zastał, tą strukturę?
Strukturę zastałem inną, zrobiłem, nie chcę powiedzieć rewolucję, bo, bo absolutnie tak nie było, zmiany, albo może inaczej, strukturę spółki poddałem procesowi racjonalizacji i w wyniku tego doszliśmy do takiej machiny, która praktycznie sama się napędza. No wiem, że teraz jak prezes grupy kapitałowej to obejrzy, to powie, to po co pan prezes tam jest potrzebny, do niczego. No to jest też szkoda w imieniu grupy kapitałowej. I ludzie nabrali na wzajemnie do siebie zaufania. Co najważniejsze, ja to zawsze podkreślam, rozmawiają ze sobą. I od samego początku w spółce, jak trafiłem, to taki rygor wojskowy, który poczuli i tu bym tutaj zaprzeczę temu stwierdzeniu, które na początku powiedziałem, jednak są stałe przedsięwzięcia w życiu spółki, które muszą się odbyć. To jest posiedzenie zarządu i odprawa kierowniczej kadry spółki, bo no bez tego nie widzę możliwości, jak mogę oddziaływać na spółkę, nie wiedząc, co się w niej dzieje. No i prowadzimy wszyscy politykę otwartych drzwi, więc nie ma tutaj żadnych tam wywieszek, że prezes przyjmuje gości tam w takim miejscu. Nie, ktoś ma problem, przychodzi, rozmawiamy.
Tak samo działa pan jak za czasów służby w dowództwie generalnym. Pamiętam.
Tak, tak. No to jak wie pan, przekonało się ludzi, idzie się, chce coś się, no nie załatwi się wszystkiego na telefon. Wszystkiego nie załatwi się mailem. Ja zanim wyślę maila, idę do człowieka, z nim rozmawiam. Żeby później był ślad tej naszej rozmowy, wysyłam do niego maila w nawiązaniu do naszego spotkania. Proszę o to i tamto, czy tam potwierdzam to, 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 robimy to, to, to w takim i w takim czasie. Jasne, krótkie, zrozumiałe zadanie. Kto, co, gdzie, dlaczego i po co.
I działa.
Działa. No, five why to jest termin zaciągnięty z angielskiego.
To jakie cechy wojskowe dzisiaj przydają się na rynku?
Zdecydowanie raz, dwa, sposób wyrażania swoich myśli, trzy, język, którym się posługujemy, cztery, otwartość. No i cywile to stawiają na, na piątym miejscu, poniekąd my, jako cywile, tak.
Też jesteśmy cywilami już.
Natomiast ja zawsze mówię, jak ktoś jest fighterem, daleko zajdzie.
Mhm. Czyli trzeba walczyć odważnie.
Trzeba walczyć po drodze. Ja posłużę się tu ten cytat, może nie jest to jakiś górnolotny, bo to raptem tekst piosenki disco polowej. No życie nasze, życie żołnierza to jak, jak gra w pokera z losem. Los raz daje, raz zabiera. I, i tak nasze życie jest ułożone, ale patrząc przez krótki czas na, na epizod tej kariery cywilnej, w biznesie cywilnym też tak jest. Raz dają, raz zabierają. Zarobi człowiek pieniądze, trzeba wypłacić dywidendę.
Tak jest.
Żeby zarobić te pieniądze, trzeba być fighterem i mieć wizję.
Dziękujemy za gościnę i za przybycie, panie generale. Dziękujemy za gościnę Centrum Weterana.
To ja dziękuję za zaproszenie.
Było nam miło, tym bardziej mógł pan poczuć się jeszcze ponownie żołnierzem. Był pan przecież na misji w Iraku, prawda?
No to ja cały czas się czuję żołnierzem i to poczucie chyba już do końca zostanie.
Będziemy walczyli dalej w drugiej karierze i w spółce, i w naszych firmach, w których działamy na co dzień.
Dokładnie.
Pozdrawiamy wszystkich naszych widzów. Do następnego spotkania. Klikajcie, polubiajcie nas, szerujcie, cokolwiek możecie zrobić pozytywnego w mediach społecznościowych dla naszej inicjatywy, dla naszych kolegów, dla wspólnych naszych środowisk mundurowych. Róbcie to. Nasz sukces będzie także waszym sukcesem. Zapraszamy na kolejne wydanie Drugiej Kariery.